Cześć, witajcie. Ostatnio z racji no, braku czasu i tego, że też nie miałem troszeczkę weny do tego, by coś robić na ogródku, za dużo nie wrzucałem filmów jak z jakichś prac na ogrodzie. Jest już no, dziś dwunastego listopada, można powiedzieć, że to jest taki ostateczny termin na to, aby wysadzić ten mój czosnek słoniowy. Zaraz przyjdą przymrozki, chłody i tak dalej, a chciałbym, żeby jeszcze chociaż zdążył się ukorzenić. Szansa na to, że wyjdzie nad ziemię i wypuści e, zielony, że tak powiem, kiełek, oczywiście też jest bardzo duża, bo sam czosnek dosyć szybko startuje i dosyć szybko wychodzi nad tą ziemię. Nie wiadomo tylko teraz, jak tak naprawdę będzie się utrzymywała, jaka pogoda będzie się utrzymywała w listopadzie na, no, w mojej okolicy. Sadzę go w odległości około dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu centymetrów od siebie. Stwierdziłem, że jest to dosyć dobry, dobra odległość, patrząc po tym, jak rósł w ubiegłym sezonie. No i poza tym mam też bardzo dużo tych ząbków, a miejsca dosyć mało. Prawdopodobnie zostawię sobie kilka ząbków przybyszowych i wysadzę je w przyszłym roku, gdzieś w okolicach marca, tak jak to robiłem poprzednim razem. I myślę, że też bardzo ładnie porośnie. Zauważyłem, że główki z ząbków przybyszowych są nieznacznie mniejsze od tych, które porosły mi z dużych pełnowymiarowych ząbków. Zakładam, że jest to kwestia no, kiepskiej jeszcze gleby dla niego, chociaż starałem się wybierać takie miejsca, aby nie była ta ziemia zbyt ciężka, żeby była przepuszczalna, dosyć taka pulchna, no i żyzna. Ponadto sposób, w jaki sadzę i grupuję warzywa na przyszły rok, chciałbym, aby uwzględniał to, aby te warzywa były podzielone pomiędzy te grupy, które można podlewać poprzez zraszanie po liściach i tak dalej, i te warzywa, którym to nie służy, tak aby można było po prostu sobie z jednej strony posa-, po zrobić linię nawadniającą i kroplowniki, tak aby podlewać z jednej linii, a z drugiej strony po prostu dać zraszacz, który mi wszystko podleje jednocześnie.
A więc jeśli chodzi o sekator, który kupiłem, kilka osób mi go już polecało. Może nie jest najwygodniejszy, trochę ciężki, jak na, na coś, co gdzieś tam musimy manewrować na długim kiju. Natomiast wygląda dosyć solidnie, ładnie to wszystko pracuje. Przekładnia ta bloczkowa powoduje, że wcale nie trzeba jakoś tam bardzo mocno ciągnąć za tą linkę. Na pewno dużo lżej niż na takich konstrukcyjnie bardzo podobnych sekatorach, tylko że linka była zamocowana tutaj i ciągnęło się bez przełożenia. Ruch był wtedy krótszy, no bo yy, dwukrotnie krótszy, jeśli chodzi o ciągnięcie sznurka, natomiast no, znacznie ciężej było go, yy, no coś było uciąć nim. Zamontowałem go na kiju takim teleskopowym, chyba dwa i pół metra, do malowania sufitów, yy, który mi został po remoncie domu. No i cóż, yy, obejma ma dosyć duży zakres, chociaż nigdzie nie jest podana, sam też nie mierzyłem. Musiałem skręcić śruby na minimum i tak było dosyć luźno. Na szczęście był jeszcze otwór taki do przewiercenia przez środek z śrubą, no to tak też to zrobiłem i mówię, To i tak ten kij zostanie już chyba tylko do tego, chyba że kupię sobie dłuższy, bo ten może być za krótki. Jeśli chodzi o kwestię samego cięcia, wiadomo, nie jest to tak wygodne jak te sekatory Fiskarsa, które są trzy razy droższe, a trzy razy, dziesięć razy droższe, bo one są po cztery stówki, a to kosztowało czterdzieści złotych. Cienkie gałązki grubości kciuka nie robią na nim wrażenia. To już sprawdziłem sobie na sośnie. Natomiast fajnie by było jeszcze uciąć coś grubszego. Myślę, że tym grubszym czymś powinna być paulownia. Wbrew pozorom nie jest ona aż taka miękka. Więc sprawdzimy, czy sięgniemy przede wszystkim na tym krótkim kiju. Niestety trochę krótko na tym tym, ale mam wrażenie, że bardzo wygodnie się tym tnie i nie powinno to stwarzać żadnego, żadnych problemów, jeśli chodzi o cięcie. W zestawie jest jeszcze piłka tutaj do, do mocowania na, na jedną śrubę motylkową i taki bolec. Nie zakładam jej, dlatego że ona jest dosyć długa, trzydzieści pięć centymetrów samego ostrza i to po prostu między gałęziami by przeszkadzało w manewrowaniu. Chociaż y, wydaje mi się, że najlepiej by było mi po prostu zrobić sobie jakiś uchwyt i tamtą piłkę zamontować też na jakimś przedłużeniu, czy nawet też na takim kiju, y, z jakiś adapter zrobić wkręcany czy coś, aby można było sobie wygodnie te gałęzie obcinać, dlatego że zbyt duże się robi to wszystko i jakoś tak między gałęziami kiepsko się manewruje, zwłaszcza jeśli drzewko jest gęste. Wiadomo, że czasowo zajmie to na pewno dużo więcej niż, yy, niż taki, no, jakiś tam markowy bym <laughs> nazwał to sekator, czy jakaś piła yy, na łańcuchowa na, na wysięgniku. Chociaż ja mówię tak, ja to potrzebuję do grubszych gałęzi, takich... Yy... Tutaj mniej więcej widać tą gałąź, którą uciąłem z paulowni, jaka ona jest mniej więcej gruba. Nie było to najmniejsze, nie miało to, <laughs> nie było żadnego problemu, żeby ją uciąć. Natomiast y, ja zakładam, że takie cieniutkie gałązki jak takie dalej będę obcinał nożycami do żywopłotu na wysięgniku akumulatorowymi, które kupiłem za dwanaście złotych kiedyś, bo one sobie świetnie radzą z czymś takim. A ten sekator właśnie zostanie mi tylko do tych grubszych gałęzi, które po prostu ciężko było przyciąć. I tak jak na przykład co roku przycinam olchę, brzozę, żeby nie rosły za wysoko, żeby w razie czego jakieś wichury nie padły mi na drogę, czy tam nie wyrządziły jakichś szkód.
Tak w tym roku myślę, że bez problemu, zamiast tam włazić na drabinę i robić jakieś wy-, dziwne wigibasy nad oczkiem, po prostu z tego wysięgnika sobie je utnę. Myślę, że gdzieś tutaj na tej wysokości zostaną przycięte gałęzie, resztę nożycami, tymi do żywopłotu akumulatorowymi i będzie to, e, skrócone. Podobnie z sosnami, zwłaszcza tymi, które mam przy wjeździe na podjazd, żeby tam też nie, one nie były zbyt wysokie. Ja, no, zdarzają się wichury, boję się tego, aby właśnie któreś z tych drzewek takich pojedynczych nie urosło zbyt wysoko, a potem nie poleciało komuś na ogród czy na samochód, żeby nie było jakiejś tam później nieprzyjemności z tego, e, tytułu. A tak jak mówię, no, większość tych cienkich gałązek, takich jak tutaj mam morelkę, no to mam takie, e, sekator przedłużany, to nawet i bez drabiny jestem w stanie wszystkie te gałęzie, te baty poobcinać i uformować ją, nie wchodząc na drabinę. No to, e, nie będę się bawił tym sekatorem, gałązkę po gałązce celując tam. No nie jest to, e, wiadomo, tak wygodne, ja, żeby to, nie wiem, obskoczyć tym nie wiadomo jak dużo tego naraz, ale ucięcie tam pięćdziesięciu sześćdziesięciu gałęzi nie powinno sprawiać nikomu problemu. Zobaczymy jak z trwałością tego ustrojstwa. No tutaj tak, żeby było całkiem, całkiem wygodnie, brakuje mi około metra. Metr dłuższy, e, ten, e, jakby to nazwać, ten trzonek spowodowałby to, że można sobie go na biodro postawić, zakładać na gałąź i wtedy ciągnąć bez żadnego problemu. Tak mówię, no, widziałem, ten kij ma, o, ten kij ma dwa metry po rozłożeniu, e, a na pewno są identyczne po dziewiętnaście czy dwadzieścia dwa, czy, czy jakoś tak. Kupowałem do przyczepy takie dwa kijki, e, dwójpółmetrowe, a widziałem, że są w ofercie trzy, trzy metry, to by było no taki idealny rozmiar do tego sekatora, bo wtedy właśnie mówię, zapieramy o biodro, zakładamy, bo wiadomo, konstrukcja zmusza nas do tego, żeby zakładać na gałąź, ale to też ma swoje, jakby to powiedzieć, swoje plusy, dlatego że zakładając na gałąź i ciągnąc w dół, nie ma możliwości, aby nam się to zeskoczyło, żeby to nam tak jakby spadło, e, z tej gałęzi, tylko naciągamy gałąź i ciach. Wszystko się wtedy fajnie trzyma. No żałuję, że nie kupiłem tego ze dwa trzy lata wcześniej, kiedy potrzebowałem przycinać te długie baty i właziłem zarówno na paulownię, było to mało wygodne i bezpie-, mało bezpieczne. Tak samo, e, te gałęzie nad oczkiem też przysporzyły mi sporo pro-, problemu. Wiem, że niektórzy używają podobnych sekatorów, tylko właśnie, e, likwidują sobie albo, s-, albo kupują tej starszej konstrukcji, albo likwidują ten bloczek, zostawiają ultra, e, mało, że tak powiem, tutaj tego, mm, wszystkiego i wycinają tym, e, liście lilii z oczek wodnych. Ja akurat tego nie robię, więc, e, no nie kupuję drugiego specjalnie pod to. W ogóle nie będę tego robił.
Mówię, no, jedyne co mnie ciekawi, to żywotność samego ostrza i to, kiedy ono pójdzie. Tyle z moich spostrzeżeń na razie, jeśli chodzi o sekator. Dużo lepiej by było właśnie mieć dłuższy kij. A tego nie będę raczej przedłużał, chociaż może się i tak zdarzyć, że w sumie nie byłoby dużego problemu ściąć plastikową rączkę i dopasować rurę tutaj w środek. Tylko żeby to było w miarę, wiadomo, w miarę yy, lekkie, wtedy obcinanie wyglądałoby mniej więcej tak. Niech się krzewi na ogród. Dobra. Więcej o tym sprzęcie powiem, jak faktycznie się za to zabiorę już na poważnie i wytnę tych gałęzi odpowiednio dużo. I przede wszystkim poużywam na tyle długo, aby wiedzieć, czy, no, czy się stępił szybko, czy, czy coś tu się stało. Prawda jest taka, że sam mechanizm jest tak prosty i no, można powiedzieć niezawodny, że jedyne co może nam się tutaj wydarzyć, no to wiadomo, stępić się to ostrze. Reszta jest wszystko możliwość do dokręcenia na podkładkach, na podkładkach wszystkich sprężynujących, więc nie powinno być problemu z jakąś tam regulacją, czy nawet naostrzeniem tego. Ciach i żegnam się.